Zapraszam na prelekcję multimedialną Vlad Dracula, mit i rzeczywistość. E, Vlad Dracula. Okrutny tyran, bestia w ludzkiej skórze, wampir. E, nie ma na świecie chyba człowieka, który by nie słyszał o tym krwawym wołoskim e, władcy. E, ale kim tak naprawdę był człowiek, który od ponad wieku elektryzuje wyobraźnię ludzi na całym świecie? E, przez najbliższe czterdzieści pięć minut spróbuję na to pytanie e, odpowiedzieć. Ale żeby mm, powiedzieć więcej o Drakuli, o jego czasach, o nim samym, musimy go umiejscowić sobie w czasie i przestrzeni. Tutaj mam taką mapkę współczesnej Rumunii, bo wydarzenia, które, które, które będziemy później sobie omawiać, no wydarzyły się na terenie mm, obecnie zajmowanej przez państwo Rumunia. To są obecne województwa mm, podzielone według starych, starych krain geograficznych. I zaczynamy od Królestwa Węgier. W drugiej połowie piętnastego wieku, bo ten obszar czasowy obejmuje nasza historia, było potęgą, potęgą militarną, gospodarczą, doprowadzone do wielkości przez ród Andegawendów, z którego pochodzi tak też nasza królowa, a raczej król Jadwiga. Później poprowadzone przez Luksemburczyków, przeszło w ręce dynastii Jagiellonów i też przez nich mocno rozwinięte. W drugiej połowie piętnastego wieku dostało się w ręce Macieja Korwina, młodego króla, który pochodził z rodu Huniadych. W tamtym okresie czasu, w drugiej połowie piętnastego wieku, toczył wojnę, toczył konflikt, spór z Fryderykiem trzecim Habsburgiem, cesarzem Niemiec, który ten spór dotyczył korony, korony węgierskiej, ale korony w dosłownym tego słowa znaczeniu, korony jako przedmiotu, ponieważ korona dostała się przez przypadek w ręce Habsburga i on rościł sobie prawa do tronu węgierskiego na podstawie tego przedmiotu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ na później naszej historii to jeszcze do tego konfliktu wrócę. Kolejnym, kolejną krainą geograficzną Siedmiogród. W czasach, o których mówimy, to jest tam, tam na zielono zaznaczone te, te województwa Rumunii na zielono. W czasach, o których mówimy, należał do Królestwa Węgier, był prowincją węgierską. Siedmiogród, Transylwania. Nazwa pochodzi, Siedmiogród, nazwa pochodzi od siedmiu miast saskich założonych na tych terenach. Jak jeżeli ktoś był w Rumunii, to na pewno zwiedzał te miasta. Jeżeli nie, to, to bardzo polecam. Wspaniałe miejsca jak Sighișoara, Braszów, Sybin. Zresztą o, o niektórych z nich będę dalej opowiadał.
W drugiej połowie dwunastego wieku, no powiedzmy w dwunastym wieku, e, kiedy Siedmiogród dostał się w ręce e, Królestwa Węgier, władcy wysyłali na te tereny osadników, ponieważ było mało, mało zaludnienie tego obszaru, osadników z Niemiec, z Saksonii. E, ci osadnicy mieli, mieli za zadanie rozwijać górnictwo, hutnictwo e, i e, oni będą, będą sprowadzeni z Saksonii, e, nazywano ich Sasami. Sami siebie nazywali Sasami, stąd nazwa ludzi zamieszkających Siedmiogród Sasowie. E, bardzo szybko jednak poszli po rozum do głowy, e, ponieważ spójrzcie na ustawienie, e, umiejscowienie Siedmiogrodu między Europą Zachodnią, e, przepraszam, Europą Wschodnią, a e, Azją, a Lewantem, bogatym złoża, bogatym, bo, bogatymi królestwami Lewantu. E, zabrali się za, Sasi zabrali się za e, handel. E, zostali kupcami i e, przewozili towary z, z Europy do Azji. E, bardzo się na tym wzbogacili. E, w drugiej, drugiej połowie piętnastego wieku e, Siedmiogród przynosił dwie trzecie dochodu, narodowe, dochodu narodowego, dwie trzecie do skarbu państwa Królestwa Węgier. Także była to bardzo ważna, bardzo ważna prowincja dla Węgier. Dalej mamy Wołoszczyznę, na niebiesko tutaj zaznaczona, leżąca na południe od Siedmiogrodu, oddzielona pasmem Karpat, Gór Fogaraskich, i kompletnie inna kraina niż Siedmiogród. A wydawałoby się, że są położone obok siebie. Tutaj panowało chrześcijaństwo, panowała cywilizacja europejska. Na Wołoszczyźnie mamy lasy, gęste lasy, ludzie hodują bydło, e, prawosławie panuje, zamiast kościołów monastyry. E, kompletnie inna, inna kraina, też kompletnie inna mentalność. E, na Wołoszczyźnie rządzą... Wołoszczyzna nie należała do Królestwa Węgier, była buforem między Europą a e, Imperium Osmańskim, o którym zaraz opowiem. E, na Wołoszczyźnie panowali e, udzielni książęta zwani e, hospodarami. E, tylko bardzo, bardzo często na tym tronie, na tym tronie wołoskim się zmieniali. E, bywało, że w ciągu życia jednego człowieka było ich nawet dwudziestu. Dlaczego tak, tak to się działo? Na Wołoszczyźnie prawo do dziedziczenia miał nie tylko najstarszy syn, jak to bywało w Europie, ale także drugi, trzeci i kolejni synowie. No i bardzo często dochodziło do jakichś ojcobójstw, bratobójstw, ojciec się sprzymierzał z synami, żeby zabić innego syna, no i dlatego często, często władza na Wołoszczyźnie się zmieniała. Co ciekawe, to chyba był jedyny kraj, o którym ja czytałem, o, o którym słyszałem, w którym dziedziczyć mógł nie tylko prawowity syn, ale także syn z nieprawego łoża. Czyli też dużo było bękartów, którzy się upominali o władzę. No było bardzo wesoło.
Imperium Osmańskie. Pomiędzy dwunastym a dziewiętnastym wiekiem było to potężne imperium obejmujące swoim, swoim terytorium Azję Zachodnią, tak? Europę Południowo-Wschodnią i Północną Afrykę. Było to państwo o charakterze militarnym i religijnym. Panował tam islam. To był wielokulturowy tygiel, bo Imperium Osmańskie, rozszerzając się, podbijało nowe narody, nowe terytoria. Ale co ciekawe, pozwalało im na zachowanie tożsamości kulturowej, a także religijnej. Władcą w Imperium Osmańskim był sułtan, który był niczym Bóg. Miał absolutną władzę w Imperium Osmańskim. W czasie, w czasie, o którym mówimy, papież Pius, Pius drugi, drugi? Tak, Pius drugi, ogłosił krucjatę przeciwko Turkom osmańskim. Krucjatę, do której nawoływał wszystkich królów i książąt europejskich. Jak, co z tego wynikło, opowiem dalej. I teraz musimy sobie na początku opowiedzieć nie o Vladzie Dracula, ale o jego ojcu, który także miał na imię Vlad. E, Vlad z dynastii Basarabów. E, dynastia Basarabów mm, wywodzi się od e, księcia Czarnego z dwunastego wieku, który założył państwo wołoskie i później jego syna Basaraba. Także to była jedna z najstarszych dynastii na Wołoszczyźnie. Podobnie jak e, jego syn, Vlad e, był władcą Wołoszczyzny. Wysługiwał się Turkom osmańskim. Często przeprowadzał wojska tureckie przez swoje terytorium, przez góry Karpaty, żeby najeżdżali Siedmiogród, tudzież tam dalsze inne regiony, czy Mołdawię, czy Królestwo Węgier. Często w popkulturze, popkulturze, <laughs> nawet w historii, często są mylone te dwie osoby. Vlad ojciec i Vlad Dracula syn. Często przypisuje się im te same czyny, te same, czy, czy, czy nawet ten sam charakter, a to byli trochę, trochę inni ludzie. Zakon Smoka. Vlad ojciec został przyjęty do zakonu Smoka przez y, y, Luksemburczyka, Zygmunta Luksemburskiego. Zakon Smoka był to zakon założony na wzór zakonu świętego Jerzego, serbiskiego zakonu świętego Jerzego i miał za zadanie zrzeszać rycerzy, którzy będą walczyć z, z niewiernymi. Nie wiem dlaczego Luksemburczyk przyjął Vlada, Vlada ojca do tego zakonu, chociaż no, współpracował przed sułtanem. Być może dlatego, że w bitwie pod... A nie, to były późniejsze czasy, to nie. W każdym bądź razie został przyjęty do tego zakonu. Jak jest po łacinie smok?
Dracula. Stąd y, przydomek Vlada ojca, y, Vlad Draco, przerobiony na wołoskie Dracul. E, Po wołosku Dracul oznacza diabła. I często w historii, w podręcznikach, w jakichś, jakichś książkach historycznych, w źródłach mamy Vlad diabeł. W ten sposób go jest utożsamiany. Syn Drakuli, syn Vlada Diabła, także przejął ten, ten przydomek po ojcu. No już przechodzimy do naszego bohatera naszej opowieści. Urodził się w Sighișoarze, cudownym mieście w, obecnie w Rumunii, w Siedmiogrodzie. Wówczas to miasto się znajdowało na przełomie listopada i grudnia roku tysiąc czterysta trzydziestego pierwszego. Takiej oto, tutaj to jest kamienica, w której, w której też, też, też mam takie zdjęcie przy tej kamienicy, bardzo, bardzo, bardzo fajna, bardzo taka klimatyczna, ale w piętnastym wieku to nie była to kamienica, był to pojedynczy parterowy budynek, czego niedawno się dowiedziałem gdzieś w jakichś źródłach. I tam znajdowała się mennica. Ojciec Drakuli miał mennicę przed tym, jak został władcą Wołoszczyzny. Vlad Dracula, nasz bohater naszej opowieści, urodził się jako drugi syn Vlada Diabła. Pierwszym był Mircea, drugim był Vlad i trzecim był Radu Pięknym, o, Piękny, o którym później jeszcze usłyszymy. No i gdy ojciec Drakuli został władcą Wołoszczyzny, młody, młody <laughs> Vlad Dracula przeniósł się wraz z nim na Wołoszczyznę, no i tam do bodajże dwunastego czy jedenastego roku życia się wychowywał. Ale upomnia, upomniał się o niego e, sułtan Murad drugi, który wówczas rządził Imperium Osmańskim. Przypomniał sobie, że e, na Wołoszczyźnie e, ma Vlada Diabła, który mu służy, który jest, nie chciałbym powiedzieć wasalem, ale no w jakiś sposób jest powiązany z imperium, płacił mu haracz. No więc chciał być pewny jego, jego lojalności wobec Imperium Osmańskiego i zażądał zakładników. Zażądał dwóch synów. I młody Vlad i najmłodszy Radu pojechali do Adrianopolu jako zakładnicy tureccy. Przy Vladzie Diable pozostał tylko syn Mircea, który e, jako e, jedyny z dynastii Basarabów, jedyny z dynastii e, Drakuli, Drakulów, Dra w każdym razie jedyny z tej dynastii, uczestniczył w bitwie pod Warną w roku tysiąc czterysta czterdziestym czwartym. Także wspomagał, e, wspomagał e, polskie i węgierskie wojska. No i tam e, młody Dracula e, siedzi e, na dworze sułtańskim, poznaje zwyczaje e, tureckie, poznaje e, ich mentalność. Można powiedzieć, że, że rozpoznaje swojego przyszłego wroga.